Jak widać, od dłuższego czasu cię obserwujemy, panie Durow. Okazuje się, że prowadzisz podwójne życie, panie Durow. W jednym życiu jesteś Rosjaninem, założycielem dużej sieci społecznościowej, miliarderem lubiącym publikować zdjęcia swojego gołego torsu. W drugim obywatelem Francji i twórcą znanego komunikatora. Jesteś winny praktycznie wszystkich karalnych przestępstw komputerowych. Będę z panem całkowicie szczery, panie Durow. Jesteś tutaj, ponieważ potrzebujemy twojej pomocy. Dowiedzieliśmy się, że skontaktował się z tobą pewien podmiot. To, co sobie o nim wyobrażacie, jest bez znaczenia. Władze wielu krajów uważają go za najniebezpieczniejszego przestępcę. Jesteśmy gotowi zniszczyć akta. Dać ci szansę. Potrzebujemy od ciebie tylko jednej rzeczy, panie Durow. Przekaż nam klucze do telegramu.
Tak, kusząca propozycja. Mam lepszy pomysł.
Walcie się. No cóż, panie Durow. W takim razie witamy w demokracji z równością i wolnością słowa.